Hej kochani, witajcie na kanale NilusGame. Jakby nie było mnie długo, zmieniłam nazwę, zmieniłam wszystko. Siema, wracam. Ogólnie stwierdziłam, że zrobię filmik, jakby, że robię looka tylko z czarnych prezentów, które mi daliście. Stwierdziłam, że z czarnych, bo no sami zobaczcie, ile tego jest. No dużo jest po prostu ogólnie czarnych prezentów i chcę Wam wszystkim serdecznie podziękować za wszystkie te prezenty. Przyznam się, zbierałam prezenty, pisałam do niektórych osób, czy ktoś by chciał na odcinek dać prezent. Ale i tak bardzo dziękuję, że każdy mi tutaj pomógł zdobyć mój cel, bo tak naprawdę miałam zdobyć 75 prezentów, a jest tu prawie 100 prezentów. Albo jest po prostu 100. Więc no. Ale na początku sobie zdejmiemy rzeczy, żeby po prostu wszystko było ładnie widać. Sobie założymy na przykład tylko to. No i nie wiem, no tylko tą koszulkę. I wszystko inne zdejmiemy sobie. Czekajcie, czy ja mam tutaj rzęsy? Tak. Żeby po prostu cały look był z prezentów, więc no. Okej, więc na początku zaczynamy otwierać, więc tutaj na razie będę otwierać prezenty od Szarej Damy 120 i bardzo dziękuję, bo z tego co widziałam, zrobiłaś mi dość duży spam prezentów, więc serdecznie pozdrawiam. Dobra, ubierać to chyba nie, raczej tego nie ubiorę, przepraszam. O kurde, dobra. Na razie weźmy to. Jest taki topik, dobra, na razie po prostu wybieram rzeczy, byle żeby było, bo tych prezentów jest dużo. Dobra, bierzmy. I jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam. Mamy takie okulary, czy zakładać je, czy nie? Ryzykować. Dobra, ryzykujemy. No i był to błąd, ale no dobra. Spodnie, kurde. Spodnie. Dobra, na razie i wolę zostawić tą sukienkę. Spódniczkę, dobra, nieważne. Czy zmienić? Dobra, na razie zostawiam tą, ona mi się podoba, więc wiecie, jest git. Nie wiem, tych raczej nie zaliczam, bo one są bardziej szare, tylko mają pasek tak jakby trochę czarny, więc nie zaliczam. Tutaj prezent od Słodka Mary. Dziękuję za taką koszulkę, ale chyba ją ubiorę. Wiecie, nie będzie całe na czarno, tylko ta kurtka nie pasuje. Tu, co to jest? To jest też coś w podobie ten, żeby wiecie, ale no nie wiem, chyba nie ryzykuję. Ale bardzo pozdrawiam Poison of True. Poprosił mnie, żebyście po prostu dodawali go, bo on jakby zbiera przyjaciół, znajomych w MSP, więc dodawajcie, tutaj macie nazwę, więc no. Dobra.
Otwieramy dalej. Nie wiem, czy taki prezent zaliczać. Ale on jest chyba bardziej szary, więc raczej chyba nie zaliczę go. Dobra. Mamy tutaj prezent od Moonflower V. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Zakładać? Dobra, ryzykuję życie. Ogólnie chciałam jeszcze wspomnieć, że najwyżej jak już skończymy looka, to po prostu pokażę wam i najwyżej coś zmienimy, na przykład coś zdejmiemy czy coś. Jeżeli ten. I jeszcze chciałam powiedzieć, bo nie powiedziałam chyba tego na początku, żeby nie było, że nie wiem, kradnę pomysł od Klaui czy coś. Nie wiem, czy ona nagrywała z czarnymi prezentami, ale chyba tak. Ale po prostu się nią inspiruję w tej chwili, bo no. Okej, mamy taką torbę, dobra, zakładamy. Ja chcę zdjąć tą kurtkę, zrobiłam największy błąd. Serio. Dobra, mamy taką koszulkę, ale na razie jej chyba nie założę. I pozdrawiam Tynciaku. I tam chyba... A, jeszcze nie pozdrawiam kotka 77. I dziękuję wam. Teraz prezent od Lodowinka. Więc dobra, zobaczmy. Takie uszy. Ja wolę je ubrać. One, ej, ładnie nawet. Jakby lepsze są na pewno od tego kapelusza. Tutaj dwa prezenty czarne od Lillow 12642. Pozdrawiam. Taka czapka. O, ta czapka lepiej wygląda. Czy te spodnie? Chyba nie. Dobra. <clears throat> Otwieramy dalej. Zbliżamy się tak powoli do końca chyba. Nie wiem. Ale ten odcinek na pewno nie będzie długi. Dobra, założę te spodnie. Jezus Maria, dobra. Nie, przepraszam. My dalej. Włosy mamy. Włosy. Okej. Tylko teraz ta czapka nie pasuje. Jezus Maria. Dobra. O, mamy koszulkę. Ona jest lepsza. Ona jest lepsza, dobra. Na razie jest git. Tylko błagam jakieś czarne buty. Dobra, chyba dobra, nie. Nie. Nie ryzykuję na razie. I znowu od Szara Dama 120X. Naprawdę fajne rzeczy mi tu dajesz, kochanie. Dobra, ja po prostu będę cały czas odświeżać. No kurde. Dobra. Mamy kolejny prezent. I to jest taki plecak. Chyba go właśnie zamienię. Jakby, nie wiem, jakoś bardziej mi chyba tu będzie pasował. Okej, mamy kolejny prezent od Szara Dama. Tego raczej nie zakładam. Nie wiem. I tutaj już chwila, zresetujemy sobie. O, kolejny <laughs> prezent od Szara Dama. Ej, to jest ładne. Ja to zakładam, tylko jeszcze buty potrzebuję. Jak nie znajdę butów, to po prostu otwieram byle jaki prezent, ok? Wybaczcie mi, ale ja bym chciała, żeby to był full look, wiecie. O, jeszcze tutaj znalazł się prezent, może go nie zauważyłam, albo nie wiem. O, te okulary myślę, że będą lepsze. O, dobra. Ten look wygląda średnio znośnie, ale wygląda jakoś. Co nie?
Jeszcze raz odświeżymy. I już tu nic czarnego nie ma, więc ryzykuję, otwieram ten prezent. Błagam buty. Aha, dobra. <laughs> Dobra, odświeżam sobie. Wezmę z... O, tak kliknę. Mamy tu... Chwila, jeszcze tak sobie albo otworzę tak, bo on się zbliża do czarnego w sumie. Mam nadzieję, że to będą buty. Albo cokolwiek fajnego do tego looka. I oczywiście MSP się zbagowało. Co to jest? O! To jest taka koszulka. Ale na razie jej nie znaczy, na razie. Nie założę jej. Jest bardziej też szara jakby. Dobra, otwieram byle jaki. Niech będzie ten. Ej, fajna ta koszulka, ale też jej... Ja tylko otwieram te prezenty tak, wiecie, żeby but jakiś znaleźć, kurde. Dobra. Nie wiem. Otwórzmy od Anna Kicia, pozdrawiam. Fajne to. Dajcie mi buty, proszę was. Dobra, otwieramy ten prezent. Też się podchodzi pod czarny. Ludzie, potrzebuję czarnego, dobra. Jeszcze ten otworzymy. On jest brązowy, ale jest ciemny. Ładne włosy, naprawdę. Jezus Maria. Nie spodziewałam się, że to będzie takie trudne. No kurde, butów nie mogę znaleźć. Dobra, otwórzmy jeszcze ten od Dino Maja, pozdrawiam. Są takie. Jezus Maria, nie no, ja butów nie mogę znaleźć. Ja już połowę prezentów otworzyłam pewnie. Dziękuję, Aga 1, 2, 2, 2, Aga. Jezus Maria, ja się bawię, naprawdę. Ja szukam po prostu teraz prezentów zbliżonych do czarnych. Fajne włosy, ale ja potrzebuję czarnych butów, proszę was. Dobra, Moonflower V0. Dziękuję za kurtkę, ale ja naprawdę potrzebuję tych butów. Jezus Maria. Jak będą buty, to ja do was wrócę, dobra? Znalazłam buty. Co prawda nie pasują, ale znalazłam buty. Ja już więcej nie otwieram, bo ogólnie połowę prezentów otworzyłam. I to nawet nie czarnych, bo już czarnych ogólnie nie ma, ale połowę prezentów otworzyłam, ale znalazłam chociaż buty. Naprawdę. Znalazłam buty. Bardzo Ci dziękuję, Ralesei. Bardzo Cię pozdrawiam. Uratowałaś mi życie, dosłownie. Tymi butami. A tutaj macie wszystkie prezenty, które otworzyłam. No i jeżeli kogoś nie pozdrowiłam, to przepraszam, ale w tej chwili pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję bardzo naprawdę z całego serca za wszystkie te prezenty, bo naprawdę tutaj to już się nie liczy, bo tutaj to... Dobra.
No i co? Ogólnie to możemy coś w sumie w tym looku poprawić, bo jak mówiłam na koniec, coś poprawimy z tego looka. Na pewno zdejmuję czapkę i to. A tak to może zostać. Myślę, że może zostać. No butów no oczywiście no nie zmienię. Tak to dała takie na przykład. Bo też są czarne, ale wiecie no. Po prostu niech ten look się prezentuje w taki sposób. I myślę, że jest ok. Sobie oczywiście zrobimy. Jakby zapiszemy, wiecie o co chodzi. Dodatków nic nie dajemy. Look z czarnych bez. Napiszemy w skrócie. Nie, już hashtag mi się nie zmieści. Dobra, ale nie będzie tak. No. Nie wiem, co jeszcze w sumie możemy zrobić, ale raczej to na tyle z tego odcinka. W następnym odcinku nie wiem w sumie, co jeszcze będzie, ale możecie mi pisać w komentarzach jakieś propozycje, co mogę zrobić w następnym odcinku. I dawajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobał ten odcinek i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja się z wami widzę gdzieś za tydzień. Pa, pa!